Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Zanurzam Was Najświętszej Krwi Jezusa i okalam płaszczem macierzyńskiej opieki Maryi. A Ty, Ojcze, pobłogosław nam na ten czas łaskami, które są potrzebne do usłuchania tego nagrania. Przyjdź, Duchu Święty, zapraszam Cię do tego spotkania, do tego nagrania. Przyjdź, otwieraj nasze serca, otwieraj nasze dusze, otwieraj nasze umysły, abyśmy mogli słuchać tego zgodnie z Twoją wolą. Duchu Święty, przyjdź i módl się w nas i bądź narzędziem, którym spotkamy się z Jezusem przez te nagranie. Przyjdź, Duchu Święty. Umiłowani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, dziękuję Wam za wytrwałość w słuchaniu nagrań. Przerwę miałem jakieś 10 dni, wyjeżdżając na rekolekcje ignacjańskie, które każdemu z Was polecam. Doświadczenie spotkania Boga jest niesamowite. Tego, kto ma pragnienie, niech idzie i korzysta. Planuje ten dzień, tę rekolekcję i idzie. Bóg mu będzie błogosławić. A w dzisiejszej Ewangelii według świętego Mateusza mamy o skuteczności modlitwy fragment. Mamy też o tym, jak dobry jest Bóg i jak bardzo może nas obdarować swoją miłością. Zatem posłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje. A kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy kto prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą.
Oto słowo Pańskie. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem to jest istota prawa i proroków. Oto słowo Pańskie. Zatem w naszej Ewangelii mamy taką niesamowitą sytuację, że chociaż nie jesteśmy dobrzy jak Bóg, bo tylko Bóg jest dobry, tak prawdziwie dobry i nie ma w nim zła, nie ma w nim czegoś, co jest złe, to mimo to dajemy dobre dary ludziom. O ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. To, co jest dobre. No i teraz tu jest taka pokusa, która mówi nam, że ja wiem, co jest dla mnie dobre. Lepiej od Boga. I to jest pokusa, którą warto walczyć. Bo jeśli wiem, co jest lepiej, co jest lepsze dla mnie, co jest dobre dla mnie, to znak, że jestem bałwochwalcą siebie i uznaję siebie za Boga. Uznaję siebie Boga w innych sytuacjach, w wartościach moralnych. Ważne też, żebyśmy zauważyli, że nie tylko siebie wtedy wpędzamy w taką głupotę, że wiemy, co dobre, ale jeszcze innych, gdy innym przekonaniem mówimy o tym. Ja wiem, co jest dla mnie dobre. Ja wiem, że na przykład ten samochód, jak go kupię, to jest dobre dla mnie. A skąd wiesz? Czy ten samochód nie sprawi, że będziesz za szybko jeździć i wpadniesz w poślizg, czy będziesz miał wypadek samochodowy? To Bóg wie, On zna wszystkie nasze ścieżki i wie, kiedy nam dać dar, a kiedy go nie dać. <clears throat> Ważne, żeby rozmawiać z Bogiem, bo nawet relacja z człowiekiem na dany czas nie jest dobra, zwłaszcza jeśli człowiek oddaje się bałwochwalstwu tej osoby i ta osoba jest ważniejsza niż Bóg. Zamiast widzieć przez tą osobę działanie Boga, widzimy tylko tą osobę. I wtedy to się nazywa idolatria, czyli posiadanie jakiegoś idola, który jest takim bożkiem dla nas.
Warto się z tego wyspowiadać, bo to jest bałwochwalstwo, czyli pierwsze przykazanie, które jest najważniejsze, bo jest jako pierwsze. W sensie w przykazaniach 10. Ale Jezus ustanowił pierwsze miłość, tak? Miłuj Boga z całego serca, z całych sił, całą mocą. A drugie jest, a bliźniego swego, jak siebie samego. Czyli zatem, jeśli nie pokochamy siebie, nie pokochamy również i drugiego człowieka. Bo nam się będzie wydawało, że kochamy tego człowieka. Bo to będzie taki wytrych miłości. Takie, powiedziałbym, udawane. Udawane miłość, która jest taką ludzką miłością, która nikogo nie nasyci. A jeśli umiemy przyjmować miłość, czyli to, co nam Bóg daje, dziękczyniąc Mu, uwielbiając Go, to będziemy potrafili też kochać innych czystą miłością, bez takiego patrzenia na, czy to mi się opłaca, czy mi się nie opłaca, czy zostają mi te pieniądze, czy nie, czy zabraknie mi ich, na przykład jak komuś coś kupię do jedzenia biednemu. Osoba, która wierzy w dobroć Boga, czyli że Bóg daje najwięcej i najbardziej, ona się nie przejmuje, czy ją coś zabraknie, czy będzie czegoś potrzebować, jak komuś coś da. Ona się tym nie przejmuje, bo wie, że Bóg Ojciec, jak będzie potrzeba, to za chwilę mu coś tej osobie to zwróci albo da jeszcze lepsze. Więc jeszcze raz przeczytam ten fragment, który jest bardzo ważny. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Zatem Pan Bóg daje najwięcej i najlepiej. On zawsze daje lepiej i więcej niż człowiek. Więc nie oczekujmy, to też jest ułuda i pokusa, że człowiek da nam najlepiej. Czy to miłość, czy dobroć, czy pokój, czy prezenty. Nie oczekujmy tego, nie róbmy z człowieka Bogiem. Nie róbmy z człowieka bożka, czy z rzeczy bożków. Wszystko, co powoduje brak miłości drugiego człowieka, a traktowanie go jak rzecz, jest bałwochwalstwem.
ponieważ nie mamy w ogóle kontaktu z Bogiem. Najprawdopodobniej w takiej sytuacji, jeśli nie kochamy Boga i nie umiemy przyjmować tej miłości od Boga, to niestety z pustego nawet Salomon nie naleje. Zatem nasza miłość równa się brudna i <clears throat> niezaspokajająca drugiego człowieka miłość, nie poruszająca jego serce. Jest takim zwykłym odruchem działania człowieczego, taką tradycją, a nie jest działaniem Ducha Świętego. Wszystkie poruszenia, które są Ducha Świętego, są w pełni czyste. Nie ma w nich miłości własnej, nie ma w nich jakiejś zazdrości, jakiegoś interesu. Jeśli chcemy czynić dobro, i tylko wyłącznie dobro, a dobro jest z Boga, to musimy słuchać Boga, słuchać Jego głosu, iść za Nim. Ważne, żeby nikt ani nic nie spowodowało, że Boga przesuniemy na inny gdzieś tam szczebel naszej piramidy wartości. Warto sobie kiedyś sprawdzić, co tak naprawdę dla mnie jest najważniejsze. Wypisać sobie na kartce różne wartości, które w życiu mam, prosić Ducha Świętego, aby to poprowadził. Wypisać wszystkie, tak bez zastanowienia się, wypisać te wszystkie wartości, które mam w życiu. I poukładać się też, prosząc Ducha Świętego, od najmniej ważnych aż po najważniejsze. I też, żeby nie za dużo się nad tym zastanawiać, bo będziemy wtedy działać umysłem, czyli to, co wiemy, a nie sercem. A nam zależy, żeby poznać serce. A jak to mówi Biblia, serce człowieka jest zdradliwe i pełne złego. Zatem warto je lustrować w spowiedzi. Jak nam Pan Bóg pokazuje jakiś grzech, to nie zastanawiajmy się, czy to jest tak naprawdę grzech, czy to nie grzech.
Oczywiście nie mówiąc, że to są wyrzuty sumienia po spowiedzi, które szatan specjalnie wytwarza, żeby nie być szczęśliwym, że dostaliśmy białą kartkę, ale to jest takie poruszenie w sercu, które jeśli ktoś ma poruszenie, jeśli odczytuje poruszenia w sercu, to jest ważny warunek, który pokazuje, że no coś zrobiłeś źle, albo że tutaj coś jest nie tak, że tutaj masz jakiś grzech i on nie jest dla ciebie jeszcze odkryty, nie wiesz jeszcze, o co chodzi w nim, nie? Więc idziesz do spowiedzi z takim grzechem, którego jeszcze nie widziałeś, nie zauważyłeś, że jest coś w tobie nie tak. Mówisz, a następnie ten grzech się pokazuje. <clears throat> Często jest wtedy informacja w sercu, poruszenie takie, że grzeszysz, nie? Takie w sercu jest nie tak coś. Tak zwany trochę niepokój, ale w taki łagodny sposób, jak się jest w stanie łaski uświęcającej. <clears throat> Ale no, są takie grzechy, których właśnie się nie widzi. I to są takie już postawy. To są takie już utrwalone jakieś zachowania, czyli postawy. I z nimi sami sobie nie poradzimy. Pan Bóg je czasem pokazuje na jakimś etapie, aby je nas z nich oczyścić. Więc czasami warto iść w ciemno, mimo że nie wiemy, czy rzeczywiście zgrzeszyliśmy, czy nie, no bo nie widzimy jeszcze tego grzechu. Pójść w ciemno, tak jak ja kiedyś poszedłem na spowiedź i podczas spowiedzi modliłem się w językach tak, żeby się nie zapomnieć żadnego grzechu. I jeśli coś Duch Święty mi coś jeszcze pokaże w trakcie spowiedzi, to żeby wyspowiadać. I wtedy w momencie przyszła pycha, której jakby nigdy nie spowiadałem. Trochę byłem tak zdziwiony. No i nie wiedziałem, o co w niej chodzi tak naprawdę. No jak wtedy powiedziałem ten grzech, to nagle mi się oczy otworzyły, zobaczyłem, o co chodzi, co to za grzech i o co. I tak naprawdę jak bardzo z niego wypływają inne grzechy. Że on jest taką podstawą do innych grzechów. To było takie niesamowite. Pycha to jest życie w kłamstwie. Zarówno takie jak ideologia, która jest kupną pomysłem na życie, takim sposobem idealnym, tak zwanym idealnym sposobem na to, żeby żyć szczęśliwie. Ale też i zarówno takim poczuciem wartości niskim, jak i wysokim. Są różne kłamstwa, tak samo co do ludzi, co do systemów, co do osób, co do grup społecznych. I to też jest pycha. Też jest życie w kłamstwie. I te właśnie wszystkie kłamstwa, z nich wszystkie inne grzechy wypływają. Tak. No to takie są ważne zasady związane z tym, co w naszym sercu się rodzi, kiedy coś robimy. Tak, i teraz mamy też taką sytuację, że proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Widzimy, że Pan Bóg, Pan Jezus posługuje się przenośnią. Używa sytuacji z życia, które są, aby ukazać, na czym polega modlitwa. Czyli jeśli ktoś cały czas prosi w jakiejś intencji, wytrwale, codziennie, przez parę lat na przykład, to to Pan Bóg spełni. Tylko też jest tak, że nie zawsze na ten moment, na tą sytuację to jest nam potrzebne. Pan Bóg daje nam pragnienia, które czasem są odroczone w czasie. Przygotowuje nas na przyjęcie daru. Na przykład takim jak praca, jak pieniądze, jak samochód, jak dom. Tak, żebyśmy nie stracili tego daru, nie zaniedbali go. Bo nie wszystko jest dla nas na ten czas i ten moment. Jak to Biblia też mówi, wszystko ma swój czas. Biblia, ale też i śpiewacy Perfekt. <clears throat> Zauważmy też taką sytuację, że posługiwanie się modlitwą, czyli rozmowa z Panem Bogiem, to też nie jest jakaś wymyślna sprawa. Widzimy, że tutaj jest ewidentnie proste czynności, jak kołatanie, jak szukanie, jak proszenie. Po prostu tato, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, tak? Coś takiego codziennie. Tato, daj mi ten samochód, tato, daj mi samochód, tato, daj mi ten samochód. No, tato, daj mi ten dom, tato, daj mi ten dom. I tak codziennie. Truć Panu Bogu <laughs> głowę, że tak powiem. Może nie truć, ale po prostu prosić Go. Prosić Go wytrwale. Powoduje, że każdy dzień przybliża nas do tego, co Pan Bóg nam zgotuje takiego najlepszego dla nas. Bo On wie, co dla nas jest najlepsze. I nie trzeba długich modlitw czasami prowadzić, żeby o coś prosić.
Ale czasami długie modlitwy są potrzebne. Na przykład na ignacjańskich potrzeba długiej medytacji, żeby spotkać się z Bogiem, zejść do serca, wyciszyć się, usłyszeć parę słów, przerobić jakieś tematy, których jeszcze nie zdążyliśmy przerobić w ciągu życia, no bo daliśmy mało czasu Panu Bogu. Dlatego im dłuższa czasem modlitwa jest, rozmowa, tak jak Jan Paweł II też miał, przedłużały mu się rozmowy z Panem Bogiem i tak się tłumaczył, że się spóźnia na zajęcia, które prowadził sam, to tym bardziej Pan Bóg nas przemienia. Żadna, żadna modlitwa, która jest rzeczywiście dialogiem, nie monologiem, nie pozwoli nam zostać takim, jakim byliśmy do tej pory. Ponieważ Bóg w swojej postaci, swojej miłości, przez obecność nas przemienia, przez miłość, przez to, że obcujemy z Nim, stajemy się tak samo jak On. Tak powiedzenie, z kim przystajesz, taki się stajesz. Im więcej spotykasz się z Bogiem, im więcej czasu zużywasz na spotkanie z Nim, im więcej chcesz słyszeć Jego głos, tym bardziej Twoja miłość rośnie, tym bardziej jesteś przemieniony, coraz bardziej jesteś świętym człowiekiem. A tym samym Pan Bóg daje nam taką łaskę jednoczenia z Nim. I nie musimy czasem zastanawiać się, co Pan Bóg by chciał, tylko Pan Bóg robi to przez nas bez naszego zastanowienia. To jest taki czas, w którym już się człowiek zjednoczy z Nim. I przez to też czyni dobre rzeczy, nawet mimochodem. Tak przypadkiem można powiedzieć jakiejś parze, która może też była uzależniona od alkoholu, też jakoś tak biedna duchowo, że powiedzieć po prostu jak jedli coś do jedzenia, powiedzieć smacznego, dobrzy ludzie. I to ich na przykład serca bardzo poruszyło, bo oni mieli o sobie złe zdanie. Inni mieli też o nich złe zdanie. A potem jak wychodziłem z pociągu, to jeszcze mi pomachali, bo widziałem, jak byli wzruszeni nawet po tym słowie, które powiedziałem. To takie proste słowo. A Pan Bóg potrafi czynić cuda. Właśnie w prosty sposób.
Różaniec jest też taką modlitwą, w której spotykamy się z Bogiem na około od 30 do 45 minut. I na tym czasie Maryja do nas mówi, a przez nią Bóg. Ona jest prorokinią, jest najlepiej zjednoczona z Duchem Świętym, więc jak ona mówi, to mówi Bóg, tylko że ona mówi bardziej delikatniej, bo jest kobietą. A Pan Bóg mówi trochę bardziej męsko, chociaż On ma wszystkie cechy charakteru i zarówno mężczyzny, jak i kobiety. Tak, jest takie objawienie Katariny Ravasio. Bóg Ojciec mówi do swoich dzieci. Polecam posłuchać jedyne uznane przez Kościół objawienie Boga Ojca. Zatem kończąc tą refleksję, ten komentarz, pilnujmy naszego serca, abyśmy nie myśleli, że to, co dają ludzie, to jest najlepsze, a Bóg daje najgorsze. Pamiętajmy, że Bóg jest wszechmogący. On daje zawsze najwięcej i zawsze najlepiej. Nigdy, przenigdy nie da się go prześcignąć w dawaniu. To jest jego pasja. Nawet swojego syna dał, siebie samego dał na ukrzyżowanie, abyśmy my byli wolni i szczęśliwi. Bo o to mu przede wszystkim chodziło, żebyśmy byli szczęśliwi, będąc częścią Trójcy Świętej, będąc w rodzinie Trójcy Świętej, która będzie dbać o nas, a my o nią. I wyłącznie o nią, bo oni będą o nas dbać. To nie jest ważne, że czy dbamy o siebie, czy nie. Pan Bóg prędzej czy później pokaże, że dba o nas i w określonym czasie wszystko da nam, co potrzeba. Amen. Chwała Tobie, Panie, za to słowo. Bądź uwielbiony w każdym słowie, które powiedziałem. Niech Twoja miłość przepłynie na każdą osobę, która będzie słuchać tego nagrania. Niech ludzie, którzy będą słuchać, też zostaną uzdrowieni Twoją miłością, Twoją dobrocią. Poczują bliskość Boga i przez to spotkanie będą Mu jeszcze bardziej ufać i wierzyć, że żadna rzecz na tym świecie, żaden człowiek, nawet najbliższy, Nie jest tak dobry jak Ty i Twoje miłosierdzie. Bo tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. I tym pozytywnym akcentem zakończmy komentarz do Pisma Świętego. A teraz chwilę się pomodlę wstawienniczo, aby Duch Święty uzdrowił te rany, które są potrzebne, aby przez nie wypłynęło Boże miłosierdzie na innych. Przyjdź, Duchu Święty, uzdrawiaj teraz te rany w sercach, przyjdź z przebaczeniem wszystkim osobom, które kiedykolwiek nas zraniły. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź swoją miłością, dobrocią, pokojem. Przyjdź, Duchu Święty. Shamana Lakeri, Ramana Lakar, Hari Ramana Lakeri, Hari Ramana Lakar. Niech, Panie, Twoje aniołowie teraz wstępują na wszystkie osoby, które będą słuchać tego nagrania. Niech odrzucają złe duchy, a anioł Rafał uzdrawia wszystkie rany, aby one już więcej, te demony nie wróciły do nas. Przyjdź, Duchu Święty. Shamana Lakari, Ramana Lakar. Niech Duch Święty teraz wypełnia te rany. Shamana Lakari, Ramana Lakar. Abyśmy się stali prawdziwymi fontannami Ducha Świętego. Przez nasze rany niech wypływa na innych Boże miłosierdzie. Niedawno było 90-lecie pierwszego objawienia się siostrze Faustynie. Polecam przeczytać dzienniczek, gdzie jest mnóstwo o miłosierdziu Boga. Mnóstwo tak poruszających rzeczy, które przemieniają życie, czytając je regularnie jako lek. Zalecam jako lek czytać niektóre fragmenty dzienniczka siostry Faustyny, bo rzeczywiście uzdrawiają naszą miłość. Z Panem Bogiem niech nas wszystkich błogosławi, strzeże i prowadzi. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty przez Maryję z Medjugorje. Amen.